Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Dzień dobry niedzielo, dzień dobry mężu. <laughs> I mąż jak zwykle Arbeit. Arbeit muss sein. Nie tylko porządek, ale i praca. Także mimo niedzieli ten pan siedzi w komputerze i pracuje. Ale ja teraz właśnie zapraszam Was do swojego ogrodu, bo myślę, że w tym tygodniu nie pokazywałam Wam kompletnie nic z ogródka i w ogóle Was tam nie zabrałam. Chyba nie było czasu. Padało. Cały czas padało. Ale właśnie przestało, dlatego zmotywowało mnie to do tego, żeby wyjść tutaj z Wami. A chciałabym Wam pokazać kwiatki, które posadził mój tata, kiedy tutaj był u mnie. To posadził mi właśnie kwiatki i ja jestem taka zadowolona, tak się cieszę, że te kwiatki rosną i no, zawsze tak sobie myślę, że on mi je tutaj sadził. Tak czuję się taka zadowolona, że te kwiatki, one cały czas rosną, a są posadzone ręką mojego taty. Także chciałabym Wam je pokazać. Tutaj właśnie posadził mi kwiatki. I wiecie co? I ja te same kwiaty w sumie kupiłam. Tam mam właśnie w tych doniczkach i chcę je sobie tam na tarasie też posadzić, żeby je tam bardziej właśnie oglądać i patrzeć na nie. Dlatego, że wiecie, tutaj to ja tak nieczęsto, można powiedzieć, że ja w ogóle nie siedzę i nie patrzę tutaj w tą stronę. Także one jakby nie cieszą mojego oka, ale tak czy siak podobają mi się. To fajne jest, że one tutaj właśnie są. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że od rana bardzo, bardzo padało. Wstaliśmy dzisiaj później, dlatego że tak jak już wiecie, wczoraj Wam mówiłam, pojechaliśmy jeszcze do Emilii. Emilię znacie z mojego kanału, bo nawet nie raz, kilka razy była na moim kanale, bo pierwszą rozmowę, którą właśnie przeprowadziłam z Emilią, później jeszcze Emilia była raz u mnie, jeszcze jedną żeśmy taką pogadankę przy stole miałyśmy. I jeszcze byłyśmy wspólnie na grzybach, także też jest taki filmik z grzybobrania.
No i jeszcze Emilia była u mnie i u nas robiliśmy takie grillowe party. To też tam żeśmy, też Emilia u mnie występowała. Także jeżeli chcecie dokładnie zobaczyć Emilię i dowiedzieć się, jak Emilia wygląda, to zapraszam Was serdecznie na te filmiki, bo właśnie tam możecie to zobaczyć. A teraz wracając do sedna sprawy, czyli pojechaliśmy, odwiedziliśmy Emilię. Pierwszy raz zobaczyłam jej nowy dom i muszę Wam powiedzieć, że piękny. Jestem w ogóle dumna z tego, że Emilia podjęła takie kroki i wspólnie z mężem zakupili nieruchomość. Oczywiście nieruchomość muszą remontować. Już wykonali bardzo dużo, dużo prac i mają praktycznie, można powiedzieć, całą górę ukończoną. Teraz tylko jeszcze im został dół do wykończenia. Ogólnie dom jest świetny, piękny i no żałuję, że Emilia jakby nie chciała, żebym pokazywała. No, z jakichś tam swoich względów nie chcę, ale tak czy siak muszę powiedzieć, że ja jestem w ogóle bardzo, bardzo dumna właśnie z takich osób, którzy mają właśnie cel i nie boją się podejmować ryzyka, bo wiadomo, żeby zakupić taką inwestycję, żeby zakupić taki dom, to trzeba niestety włożyć swoje środki, trzeba zaciągnąć kredyt. Oczywiście trzeba się potem martwić, że tą pracę mieć, żeby spłacać ten kredyt. I jest dużo zwolenników tego, żeby właśnie kupować swoje nieruchomości, ale dużo też jest przeciwników. W Niemczech w ogóle jest to bardzo, tak powiedziałabym, nawet więcej jest przeciwników, bo bardziej wolą jednak wynajmować na te długotrwałe, długookresowe umowy nieruchomości niż właśnie zakupić. Ale tutaj Emilia właśnie zakupiła, z tego co wiem, to też ich znajomy Włoch też kupił nieruchomość podobną, taką właśnie do takiego stylu, jaką Emilia kupiła sobie i też jest zadowolony. Myślę, że jak słyszycie, że rodacy wasi wyjeżdżają za granicę, rozpoczynają swoje życie i po pewnym czasie właśnie są gotowi na to, żeby zakupić taką nieruchomość, robią to i jakby żyje im się bardzo dobrze, albo dobrze, albo powiedziałabym podobnie, tak jakbyście w Polsce żyli. W Polsce też kupują nieruchomości, też pracują i tak dalej. No więc uważam, że to jest fajne i ja zawsze cieszę się, kiedy słyszę o takich osobach, które właśnie się nie boją, tylko po prostu inwestują. To mi się podoba. No, także nie mogłam za dużo wam nagrać, żałuję, ale Emilia mi dała takie światełko, wiecie, takie zielone światełko, że Niebawem będę mogła przyjechać i ona właśnie pokaże dom i trochę może opowie o tym, jak właśnie zakupili tą nieruchomość. Oczywiście były jakieś tam problemy, jak to wiadomo bywa przy takich transakcjach, w sensie przed transakcją, czy w trakcie i tak dalej. Także powiedziała, że być może w niedługim czasie się podzieli taką informacją. Bardzo by mnie to cieszyło, gdyby tak zrobiła. No i co? I to jest fajne. Ja się cieszę. Życzę oczywiście Emilii, żeby jej się bardzo dobrze tam mieszkało. No i spełnienia marzeń w tym jej domu. Tego właśnie życzę. Wam pokażę trochę. Mam parę takich urywków nagranych z jej ogrodu. Bardzo ogród po prostu. To miejsce jest takie właśnie fajnie zrobione z taką duszą i widać, że serce w to włożyła. I bardzo przyjemnie się nam tam właśnie grillowało. No i bardzo fajnie wspólnie spędziliśmy ten parę chwil i to było właśnie najważniejsze. A teraz Was serdecznie zapraszam, żeście mogli właśnie zobaczyć urywki z wczorajszego dnia. Ale zanim przejdziemy do wizyty u Emilii, to możecie tutaj zobaczyć hamburgera, którego zjedliśmy przed
Pokażę Wam teraz hamburgery. Hamburger przygotowany przez tego pana.
Pana, ale bardzo szybko gotował i chyba trwał, nie wiem, 10-15 minut, tak
wyjazdem.
No co ty teraz tak zaczynasz szybko?
cały czas, kiedy gotuję szybko, 10-15 minut.
Ale Kasia już mówiła, że dobry, bo Kasia już zjadła. Ty też już tutaj próbujesz.
Dobry i czasami kiedy patrzę, kiedy jest takie świeże mięso na hamburger, no to kupuję, bo jakie świeże jest, na pewno fajne.
Dobry. Dobra, to ja teraz będę próbować. Jak nie macie żadnego pomysłu, to zawsze możecie zrobić takie hamburgery na przykład. Wchodzimy do Profi po jakiegoś kwiata dla Emilii. Ale kupimy jakiegoś kwiata do domu, nie do ogrodu. Tak się zastanawiam, czy w Polsce też przy większości sklepach są do ładowania właśnie elektrycznych samochodów, bo tu na przykład jest Denner. Widzicie, i można sobie naładować auto. Co prawda końcówka coś nie pasuje do naszego, ale można naładować. A my teraz idziemy, słuchajcie, do Denner, bo właśnie tam, gdzie byliśmy, niestety się nie udało nic kupić, bo niestety nie było, był strasznie mały wybór kwiatów. Wybraliśmy taki prezent, hibiskusa oczywiście, z czerwonymi kwiatkami. Zobaczcie, jaki ładny, 20 euro kosztuje. I do tego taka złota doniczka. Ceramiczna, nie?
Ceramiczne.
Ceramiczna doniczka. Doniczka kosztuje nie wiem ile. Pod spodem?
Nie.
Nie wiesz. Ale zobaczcie, już ma nawet dwa kwiaty. Chciałam, żeby Pedro wyprowadził auto, ale on nie wyjeżdża. Dobra, to zostaw go jeszcze. Kwiatek. Wszyscy jedzą lody. Daj mi go do przodu, Pedro. Taki ładny. Kwiat. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że właśnie przyjechaliśmy i idę teraz oglądać dom Emilii. No i jestem ciekawa właśnie, jak wygląda. No, także jestem cała podekscytowana. Idę z moim kwiatkiem pięknym. A teraz już jesteśmy na górze u Emilii. Koło sypialni ma piękny balkon i zainstalowany, podwieszany, bujany fotel. Zobaczcie, jak Emilia sobie bardzo ładnie zrobiła tutaj ten kącik taki. Właśnie sobie tutaj siedzimy. Takie piękne krzesła bambusowe. Do tego zobaczcie, jaki stół. Szklany blacik. Bardzo mi się tutaj podobają te wstawki takie drewniane, pomalowane taką niebieskawą farbą, niebiesko-czarną. Pięknie to wygląda. I do tego oleandry dwa. Zobaczcie. No po prostu cudo. Cudo. Bardzo mi się podoba tutaj właśnie ten kącik. Nie będę wam pokazywać całości, dlatego że <laughs> nie dostałam oczywiście pozwolenia. Może kiedyś w przyszłości, póki co nie. No ale możecie zobaczyć tutaj Emilii ogród. Jest naprawdę bajeczny. Bajeczny po prostu ogród. No i sobie tutaj siedzimy. Zobaczcie, już mamy przygotowane jedzonko. Także zaraz będziemy zjadać. No. A oleandry już niedługo będą miały kwiatki. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają. Tu jeszcze Emilia ma takie jakieś. A, to papryki są. Zobaczcie, tutaj ma Emilia papryki. No i tu właśnie drugi oleander. No ale bardzo mi się podobają właśnie te lampeczki, które kupiła sobie w Action. Także bardzo fajne lampki. Nie wiem dokładnie, ile kosztują, ale świetne są też. Także bardzo, bardzo nam się tu podoba. Tu jest taki głośnik z tyłu.
Głośnik ma...
Ale czekaj, bo ja nie mogę tyle nagrywać, bo muzyka gra.
Światło ma głośnik.
A tutaj Emilia ma właśnie takiego bananowca. Ale z tego coś będzie, nie?
Jak będzie ciepło, to tak.
No, jak będzie ciepło, to tutaj coś wyrośnie. Ale zobacz, ale jak w ogóle ten bananowiec ma tutaj taką podstawę.
A korzenie jest się idzie do dół?
Także tutaj będzie rósł. Ale jeszcze chcę wam pokazać coś innego, bo tutaj właśnie mi już Emilia powiedziała, że tutaj ma pomidorki przygotowane do sadzenia i tam ma jeszcze drugie pomidorki też przygotowane do sadzenia. Także będzie miała takie fajne pomidorki różnej odmiany, nie, Emilia? Koktajlowe?
Tak, koktajlowe, normalne te Rispen tomaty?
A, Rispen tomaten i normalne też jakieś, czy nie?
Nie, i koktajlowe.
I koktajlowe, no. Także bardzo ładnie.
Rispen one są takie trochę większe, średnie musi wielkości.
Mhm. No. A ile kosztowały te lampki? Lampki są bardzo ładne.
Nie wiem, 5 euro, 6?
No, to fajna cena za takie lampki. Ja tylko pokażę, tutaj w środku jest na taki właśnie, o.
A kupowało z
Mhm.
I one od słońca, nie? Się ładują.
Tak, one są solowe.
A, i tutaj właśnie mają taki solar. Bardzo fajne lampki. I piękne ognisko tutaj mamy właśnie teraz.
O, ty, pali.
Ale do tego ogniska w ogóle jest taki fajny garnek. Go się tam wstawia, nie? Ten garnek.
Do środka, no.
Do środka. Pokażę wam. O, tutaj zobaczcie. Taki kociołek. O. Taki kociołek. Nie wiem, czy go dobrze widać. O. No. Ale ognisko naprawdę wyszło. Świetne.
No ciepło tam jest.
Ciepło. Teraz się ciepło zrobiło, bo wieczorem nie jest aż tak, ale przy ognisku jest rewelacja.
To taki.
A teraz już na do widzenia. Już widzieliście mój wczorajszy dzień i wypad właśnie do Emilii. A teraz jeszcze tak na do widzenia chciałabym podziękować, żeście te osoby, które otrzymały okulary, przysłały mi albo mailem, albo pod filmikami. Pisaliście właśnie, że otrzymaliście takie okulary i bardzo, bardzo Wam za to dziękuję, bo mam takie rozeznanie, do ilu osób jakby dotarły, ile osób jeszcze czeka i tak dalej. Więc piszcie koniecznie te osoby, które otrzymaliście, piszcie, że już otrzymaliście i dla mnie to jest znak, że te okulary doszły. I no i co? Niech Wam się dobrze noszą. A teraz życzę Wam wspaniałej niedzieli. Oczywiście zachęcam Was do aktywnego wypoczynku, także wyruszajcie, ubierajcie buty, niech Was niosą. Niosą Was po regionie, w którym mieszkacie, bądź jedźcie trochę dalej. I przychodźcie na jutrzejszy dzień, bo jutro też będzie coś ciekawego u Polki w Niemczech. Pa, pa!